Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko. Dzisiaj sobie pogadamy również o zestawach pamiątkowych, w który zestaw pamiątkowy warto zainwestować. Jak wiecie, mamy Shanghai Major, więc są te zestawy do wyboru, jeżeli kupiliście coina, trochę o tym inwestować lub brać, bo tam możecie sobie brać, więc trochę też o tym pogadamy. Czy ja się jakoś znam na zestawach pamiątkowych? Nie, ale mogę wam dać jedną opinię, która moim zdaniem jest całkiem spoko dotycząca zestawów, jakie fajnie flipnąć. No i dodatkowo trochę marketu, przejrzymy po prostu, co się dzieje. A zestaw w tych fali, to czy co ja gadam, jaki zestaw? Fala eliminacyjna, czy jak to się nazywa, czyli mecze, które będą później na Szanghaju, bo jeszcze gra Wildcard z Passion UA, kto się dostanie. Zrobię po południu, więc po południu będą obstawiane mecze, więc zapraszam również na kanał. No a co, a my szybki wstęp jeszcze zapraszam was na Crafty CS2, gdzie wpadnie chyba jutro lub pojutrze film z mojego ekwipunku i z moich inwestycji w CS2, wartości całego, więc zapraszam serdecznie na kanał, link będzie w opisie. Dodatkowo są dwa fajne odcinki z craftami, polecam, zapraszam serdecznie do subskrybowania. Szybki wstępem Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie dużo przepięknych craftów i naprawdę jest tego tutaj sporo do wyjęcia, więc polecam sobie snajpić. Dodatkowo przy doładowaniu aktualnie z moim kodem dostaniecie aż 40% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 40 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 400 dolców. A my przechodzimy do filmu. Zacznijmy może od zestawów pamiątkowych, czyli który zestaw pamiątkowy wybrać. Generalnie, jak to wygląda z zestawami pamiątkowymi? Na przykład tutaj macie zestaw Dusta z Rio 2022 roku. Zestawów z Szanghaju jeszcze nie ma, niedługo jakoś pojawią się na rynek, jak będą wchodzić, też będzie wszystko pokazywane u mnie na kanale i jak to wszystko wygląda. Są te zestawy, tak uproszczenie jak to wygląda na start, żeby już wszyscy wiedzieli. I tyle ile jest map, czyli tam jest 7 bądź 8 map, na przykład Anubis i tak dalej. Każda mapa ma inne skiny w swoim zestawie i wiadomo, jak jest zmieniana pula map aktywnych, czyli tych, które są grane na majorach, to tak samo zmieniają się tutaj zestawy. Czyli jak zestaw z Dusta praktycznie zawsze jest taki sam, czyli ma tą gold arabeskę, znaczy kiedyś był inny swoją drogą jeszcze, został potem zmieniony. Też taka ciekawostka, więc tak też może się wydarzyć, ale generalnie zestawy są raczej takie same. No i tu mamy Rio, na przykład Dusta. I aktualnie jest Shanghai 2024, Dust 2, również z tymi samymi skinami z Goldem Arabeską. Lecz co się działo z tutaj takimi pojemnikami Dusta? Zobaczcie, co się mogło wydarzyć. Co tutaj się wydarzyło? Generalnie zestaw pamiątkowy Dusta został wyrzucony z puli map, czyli mapa Dust na następnym majorze nie była. Była po prostu inna mapa z innymi skinami, co przez to dało, że Gold Arabeska strasznie rosła do góry i była droższym skinem i tak samo zestaw pamiątkowy bardzo urósł, po prostu zestawu długo nie było, wiecie, cena sobie po prostu fajnie poleciała, czyli spoko inwestycja i fajnie krótkoterminowo można to flipnąć. Czyli, co tutaj radzę? Generalnie to jest inwestycja moim zdaniem ryzykująca z jakimś tam potwierdzeniem. Co wiemy, że na pewno wypadnie? No na pewno wypadnie, w ogóle jest zestaw Vertigo.
Tak wyszukuję, a jakbym po prostu tak dał. Vertigo. Jest. Więc duże prawdopodobieństwo jest, że wypadnie zestaw pamiątkowy tutaj z Vertigo. Dlaczego? No bo aktualnie mamy mnóstwo przecieków, że Vertigo ma być wyrzucaną mapą, jest jedną. Również też coś jest z Inferno, więc te ryzyko pod Vertigo, pod Inferno aktualnie, żeby to flipnąć. Tylko uwaga też tutaj, żebyście słuchali. To robicie na własne ryzyko. Ja wam nie mówię, że tak musi być, tylko że tak często jest. Zestaw pamiątkowy Dusta dwójki się różni tym, że moim zdaniem ma ładniejsze skiny. Ma lepsze skiny. Gold Arabeska jest prześlicznym skinem. Ta MK jest spoko, ale nie jest aż taka ładna. Zestaw z Inferno ma to samo. Czyli nie ma jakichś super aż fajnych skinów, chociaż na Dusta dwójkę też ludzie narzekają. Więc to, w co was zainwestujecie, jest to wasza sprawa. Ja kupię 2 lub 3 zestawy, bo ja nie lubię w to dużo inwestować i prawdopodobnie kupię tak. Kupię Vertigo, kupię Inferno i kupię Dusta dwójkę. Czyli kupię 3 takie mapy podstawowe, bo mi się wydaje, że tak. Dust dwójka po prostu ładny skin i mi się po prostu podoba, więc kupię ten zestaw. I Vertigo i Inferno pod flipa, jak wypadnie tutaj z aktywnych pool map i zestaw zostanie wyrzucony w kosmos, wtedy go od razu sprzedaję. Taki jest mój plan, jeżeli chodzi o to. Więc uważajcie, patrzcie też na skiny i to jest wasza decyzja ostatecznie, pamiętajcie o tym. Więc mam nadzieję, że wam troszkę pomogłem, jak to wygląda z zestawami pamiątkowymi. One generalnie długoterminowo rosną, no ale na przykład bardzo wolno to wygląda. Zobaczcie tutaj te zestawy, no rosną, bo rosną, nie? Ale naprawdę wolno to wygląda. Więc to na tyle. Przejdźmy jeszcze do marketu. Co się dzieje, jak co tutaj wygląda. Skrzynki bez dużych zmian, więc tutaj bez komentarza zostawimy je również. Dlaczego konwertor jest? Obstawiam, że przez Howla, Crafta, który był wcześniej, wybił go, no i teraz po prostu spada sobie. A dziwne, że dalej jest na głównej stronie tutaj. Clutch 204, nic się nie dzieje. O Jezu, Paryż 40 groszy, obrzydliwy, obrzydliwy <laughs> event. Nie no, oczywiście żartuję sobie tutaj. Kurczę, ty czekajcie. Glitter fajnie sobie z Imperialków spada. I to glitter, przypominam. Znaczy, no, z Imperialkami jest problem, jest jedna wada, jedna zaleta duża. Zaleta jest taka, że zajebista jest ta naklejka i bardzo spokojnie zdaniem wygląda. Wada jest taka, że wszędzie się póki co dostają i dosyć zaczyna być jej dużo. Więc kurczę, inwestycyjnie to trochę lipnie pod tą naklejkę wygląda, bo tak samo było na przykładzie Mouse. Mouse było strasznie drogą i fajną naklejką, ale przez to, na ilu ona eventach się stała, zaczęła być po prostu mniej chciana, wiecie, więcej jej dużo, bo na różnych eventach jest, te naklejki wyglądają dosyć podobnie. I popyt na tą naklejkę też trochę zmniejszał, no, zmniejszył się, jak ja się dzisiaj wysławiam, przepraszam was za to. Więc tak to wygląda póki co. No co tutaj ciekawe powiedzieć? A, sprawdźmy sobie Digla, bo to jest ciekawe. Czy Deagle trochę spadł? Miejmy nadzieję... Nie, nawet troszkę urósł. No lipa jest z tym Deaglem, ja dalej na niego czekam. Myślę, czy nawet nie ryzykować i spróbować go z karnetu wyciągnąć, ale to jest bardzo ryski. Może tak zrobię, może nie, pod kontencik. Zobaczymy, zobaczymy. No ale raczej mnie tutaj korci, żeby go kupić i wydaje mi się, że tak raczej postąpię. No jest drogi, jest drogi, co by tutaj nie gadać. No niestety, no ale cóż, zobaczymy, zobaczymy jak to z nim jeszcze będzie. A was co, widzowie? Zapraszam do subskrybowania. Jeżeli lubicie content z inwestycji, nie tylko. Życzę wam miłego dzionka. Jeżeli macie jakieś pytania i komentarze, zapraszam do tutaj sekcji komentarzy i trzymajcie się. Cześć, cześć.